Apel do prezydenta o weto ustawy ograniczającej prawa rodziców do kontroli leczenia ich dzieci. Nowelizacja prawa zaproponowana przez Koalicję Obywatelską wprowadza kontrowersyjne zmiany, umożliwiające małoletnim od trzynastego roku życia samodzielne korzystanie ze świadczeń psychiatrycznych bez zgody i wiedzy rodziców. Przepisy, które trafiły na biurko prezydenta, budzą poważne obawy o naruszenie konstytucyjnych praw rodzicielskich. Zdaniem krytyków nowe regulacje podważają autorytet rodziców, mogą prowadzić do konfliktów rodzinnych i alienacji dzieci, a także godzą w dobro małoletnich, mimo deklarowanego celu poprawy dostępu do pomocy psychologicznej. Projekt przyznaje lekarzom prawo do decydowania o nieinformowaniu rodziców, opierając się na niejasnym kryterium dobra pacjenta, bez zgody zewnętrznej kontroli sądowej. Istniejące mechanizmy, jak sądy opiekuńcze czy interwencje Rzecznika Praw Dziecka, pozwalają na indywidualne rozwiązywanie przypadków, gdzie rodzice odmawiają pomocy bez potrzeby ogólnego ograniczania ich praw. Krytycy wskazują też, że ustawa może osłabić więzi rodzinne, a badania potwierdzają, że skuteczna terapia młodzieży wymaga zaangażowania opiekunów. W związku z tym powstał apel do prezydenta o zawetowanie ustawy. Krytycy zaproponowanych zmian, w tym Koalicja na Rzecz Ocalenia Polskiej Szkoły, wzywają do skierowania przepisów do Trybunału Konstytucyjnego w celu weryfikacji ich zgodności z prawem oraz do wprowadzenia mniej inwazyjnych rozwiązań, takich jak wzmacnianie systemu poradni czy procedur sądowych, które lepiej chroniłyby zarówno dzieci, jak i prawa rodziców.